Co ty masz?
Dzień.
A kto ci dał?
Mama.
A jak twoja mama ma na imię?
Nie wiem.
No jak ma na imię?
Mama Patrycja.
A jak ty się nazywasz? Jak się nazywasz?
Blanka Pola.
A twoja siostra jak ma na imię?
No tak.
A twój tato?
Tak, to, tak, Tomek.
A ile ty masz lat? No ile masz? A ile to jest?
Lewym.
Jeden, dwa. Dwa i pół.
Dwa.
A na jakiej ulicy mieszkasz?
Pierwszego maja.
Ślicznie. I co teraz będziesz robić?
Nic.
Nic. Dobre żelki?
Mhm.
O jakim smaku? Hmm? Pomachaj. Poślij wszystkim ciotkom buziaka.
Mm-mm. Nie.
Czemu? Poślij buziaczka wszystkim ciotkom.
Mm.
Powiedz papa.
Papa.